Zapraszam Państwa na obejrzenie wystawy stałej, która jest wystawą w naszej kamienicy czynszowej, a dotyczy wielkiego prania i suszenia. Mamy wystawę o wielkim praniu i suszeniu, choć nigdy w tym pomieszczeniu nie mogłoby być mowy o tym, żeby była tu pralnia, dlatego że nie ma tutaj instalacji związanej z doprowadzeniem wody. Na strychu najczęściej były suszarnie. Ale w nawiązaniu do tego takiego codziennego, mozolnego zjawiska chciałabym powiedzieć o kilku sposobach prania. Praniem zawsze zajmowały się kobiety i takim najprostszym sposobem jest tarcie <laughs> namoczonej tkaniny. I mamy tutaj przykłady tarek zarówno szklanych, kamiennych, jak i metalowych, które służyły do prania. Oczywiście woda musiała być odpowiednio przygotowana, gorąca, ciepła, z mydlinami, które były rozpuszczone. A taką innowacją była już nowoczesna pralka wirnikowa firmy Miele. I mamy taki przykład na naszej ekspozycji. Jak widać, naczynia klepkowe nie za bardzo lubią, by je zostawiać suchymi, <laughs> bo wymagają wody, więc się troszkę rozsychają. W każdym bądź razie na podstawie tego zabytku możemy zobaczyć, na czym polegał ruch wirowy. Tak. Pralka jest zasadniczo półmechaniczna, dlatego że żeby ją uruchomić, ja muszę zadziałać tu własną siłą własnych mięśni. Zupełnie inaczej wyglądają pralki już z lat 50., 60. XX wieku, bowiem mają napęd elektryczny i ten ruch jest wynikiem działania silnika elektrycznego, chociaż zasadniczo zasada się nie zmienia. Mamy tutaj przykłady różnego rodzaju reklam, które produkowały i rozpowszechniały swoje towary wielkie firmy przemysłowe, chemiczne. Są to głównie proszki do prania oraz mydła i do takich najbardziej popularnych marek należał Persil i z tą przepiękną reklamą Weiße Dame, która miała zachęcić klientki do kupowania proszku do prania. Te proszki były dostępne już pod koniec wieku XIX, na początku wieku XX, nawet na opolskich wsiach.
Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania naszej wystawy stałej o praniu.